Hejka, dzisiaj nagrywamy jakby taką przygotowanie do świąt wielkanocnych. No już mama robiła kolację im, no. I zobaczycie sobie, zjedzą wszystko, ale oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i subskrypcję, no i to tyle. Dobrze, zaczynamy filmik. Nie lubię twoich okularów. Pierwsza, druga. Przecież ten czajnik jest zepsuty. Trzeba kupić jak zwykle nowy. Przez Lenkę, no co chcesz? Powiedzcie, jak coś będziecie chcieli, a ja idę po Patrycję. Patrycja, chodź Patrycja, Patyś. Patrycja, no nie mam twojego mleczka. To jest twoje, to jest twoja kaszka, zjesz coś. Ja sobie coś zjem. Zdejmę ten smoczek. Nie, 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 nie. Fuj. Zjemy tą dobrą herbatkę. Wypijemy. Dobra, idziemy sobie siąść. Dobra, potrzymam. Nie no. Czy ona... Ty potrzymaj, moja kochana. No, no, wiesz, ja się domyślam. A, dobra. No, domyślam się, bo przecież jak Lenka trzymam. No, co chcecie ode mnie? No dobra. No to idźcie już spać. No, idziemy się przebrać. Ja do swojego pokoiku. Jeszcze nagram jakiś szorcik. Ja też idę. Dobra, co ja mam? Zatańczę takie typowe coś. Dobra, zrobię takie słońce sztuczne. Tu przykleję. Przykleję. Dobra. I nagram TikToka. Ty, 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 ty. Dobra, wstawiam. Och, jocie, tamten już ma do 3000. Jacie, jak fajnie. No to sobie zostawię i zrobię zdjęcie. Zdjęcie zrobię. Gdzie mówię to aparata tu. Dobra. Tic. No już zrobione. Wrzucę sobie to i wrzucę na Insta. I się przebieram, bo mama będzie zła. Będę musiała nagrywać.
Zostawię tu moje piżamka. No wiem, ładniusia. Wiem, że ładna. Hops, już. Zobaczymy, co tam siostra. Hop, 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 hop. Jak to siostra? Oj, właśnie też po sobie szłam. Chodź i umyjemy zęby. Mamusiu, a dlaczego... Znaczy siostra, dlaczego ja muszę tą, a ty może sobie elektryczną? Dlatego, że ja, no wiesz, jestem starsza od ciebie i mi to nie zaszkodzi, jak na przykład tobie. Dobra. No i leję sobie wodę i zostawię tu. No, ja też sobie naleję wody. Ale ja będę sobie takie... Dzisiaj sobie zrobię takie coś. Okej. No i co? Jeszcze pasty trochę. I to jeszcze? Tak. No i trochę tego, trochę tego i jeszcze. Dobra. Włączam. Siostra. Uuu, czemu tak dziwnie brzmisz? Okej, okej. Biorę to, odkładam. <laughs> No ja też, ja przepiję już wodą. Puh! No i już. Odkładam. No teraz ja zostawiam i... Puh! No i już. Dobra, i chodź. Idziemy, nie dotykaj tego żelazka. Idziemy. A zapomniałem zmienić moje sztuczne. No już zmieniam. A dlaczego ty takie coś robisz? A wiesz, widzowie, wiesz. Dobra, dziewczynki, wyszłyście spać. Jeszcze posiedzę troszkę z moją malutką Patrycją. No jeszcze, bo nie chcę spać się. Dobrze. Hopa. Dobrze. Ach, dobra, idę jeszcze. Dobra, idę z tobą spać. Jej!
Idę się umyć. Kilka minut później. Ach, jutro będzie wielkie sprzątanie przed Wielkanocą. Dobra, idźcie spać. Nie najpierw, a dobra. Aha, kotki dwa, szają budy obydwa. Ps, ps. Ps, ps. O, przebierz się, bo już widać, że chce się spać, ale już jestem przebrana. Dobra, to sobie rozściel łóżko. No dobra, rozścielę sobie cyks. Zostawiam. Dobrze. Już. Hop. Hop. Ale jeszcze włączę, ja się przebiorę. Gdzie moja piżamka? Tu moja piżamka. Piżamka, czy to była? Przecież to jest twoja piżamka. A no tak, zapomniałam już. Ja zostawiam to, okulary, to i to tutaj. Przyłapię, że samo się wyłączy, jak ja się położę. Już usnę. Hop, hop, hopa. No i wyłączam światło. I zostaw, idź, a ja już idę, no wiesz. Tak, wiem, zamknąć drzwi, żeby na przykład siostra nie wróciła i mi nie zrobiła psikusku jak 3 lata temu, jak miałam dopiero 2 latka. Cyk, cyk. Zostawiam. I idź spać. Dobrze, mama. Sam, a tam to siostra wyłączy. No jak nie wyłącza. Dobrze. Ja też. Aha, muszę jak zwykle wyłączyć światło. To wyłączę, to wyłączę. Od to muszę jakby wyjąć. Telefon muszę zostawić, pulpit, to wszystko. Wszystko. To będę musiała tam to coś położyć tu. Będę musiała jeszcze, jak odpalę to. I tam to.
Mamo, jeszcze zapomniałam tego śpiworu. To nałóż, nałóż. Ach, dobra. Wszystko, wszystko. Jeszcze tylko. A no, ja zapomniałam maseczki nałożyć. Idę. Teraz sobie wszystko odłączyłam. Odłączyłam. Napiję się jeszcze łyka wody z mojego bidonka. Wszystko najpierw wyłączę. Tutaj hopa, hopsa. Wszystko wyłączone. Hopa, muszę wyjść z tamtego rogu. Dobra, ja sobie rozścieliłam łóżko. Ja się, dobra, przebiorę, już jestem przebrana, więc biorę moją maseczkę, znaczy maskę na oczy, maseczkę na twarz, tylko na odwrót. I później biorę moją przytulankę, dzisiaj będzie Kuromi. I idę spać i odpalam lampkę. Usnęli już. Kilka godzin później. Nad ranem. 6 rano. No i już otwieram drzwi. Ach, i dzisiaj idę sobie coś zjeść. Zjem dzisiaj tylko bagietkę. Umyję sobie zęby. I już wszystko umyłam. Teraz co, jak dzisiaj, jakie ubranko? Oj, dzisiaj to podstawowe ubiorę. Ach, jak mi smutno i źle jakoś. I siądę sobie i coś poczytam. 7 rano. Ech. Już wstałam. Ach, jak miło. I zrobię, dobra, coś takiego. Zrobię zdjęcie pulpitowe. Włączam światła, więc wszystko. Robię tutaj TikTok 7 rano. Siema, dzisiaj robimy 7 rano. Jest dzisiaj będzie na moim kanale YouTube. Przypominam nazwę. Agnieszka Podłoga Żugajka. Moja nazwa na TikToku, a na YouTubie Agnieszka Cox. Wpadajcie, dzisiaj będzie filmik. Pa!
Zrobię zdjęcie sobie tu. Psy. Poranna rutyna. Dobrze. Dobrze, idę teraz się rozbieram z tego. Ach, dzisiaj idę na plażę z BFF. Dobra, przebieram się dzisiaj w to. Nie, jednak nie. Nie, dzisiaj sobie tak rano, sobie dzisiaj tak ubiorę. Ach, dzisiaj żeby nie było bez przesady, nie. Albo nie, w tą moją ulubioną bluzkę, bluzka, bluzka, bluzka. Dobrze, bluzka moja ulubiona. Moja ulubiona bluzka. Top, top. Zaścielam łóżko. A cześć, mamusiu. Cześć, Kiciu. Idę się złożyć włosy w tym mój, z moją pytkę. Dobrze. Już sobie umyłam zęby, wszystko związałam. Dobra, mamo, nie chcę jeść śniadania. Pobawię się z cipciakiem. O nie, muszę zostawić książkę, bo Patrycja się obudziła. Bo zaraz mała się obudzi. Zaścielam tobie, chodź, chodź. Pobawimy się trochę. Poczytam sobie, mamusi, poczyta bajeczkę jakąś. Chodź, poczytam ci bajeczkę twoją ulubioną. Dzisiaj ja dzisiaj, mamo, wychodzę na basen z koleżankami. Dobrze, nie na plażę. Nie, jednak zmieniliśmy już, bo rano mi dzwoniła jakieś piątej. O Boże, piątej rano telefon już. 10 rano. Co tak wcześnie trzeba było wstać? Moje coś. Hop. Hop. No i już wszystko zrobiłam. Dobra, teraz. Gdzie moje? Gdzie moje? Opaska. Opaska. Smoczek. I okulary. No to pa.